Witam na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli jesteś fanem niskich cen, to pozostań na tym kanale, a najlepiej niezwłocznie wciśnij przycisk subskrypcja oraz dzwoneczek. Wtedy o każdej ciekawej promocji ulubionych sklepów Polaków niezłącznie Cię powiadomimy. A w Lidlu mamy cenowe szaleństwo, ale zanim o tym, to powiem, że ogromna część dzisiejszej oferty skierowana jest dla pań, co zapewne nie dziwi w związku ze zbliżającym się Dniem Kobiet. Tak więc w pierwszej kolejności mamy kosmetyki, które w dziewięćdziesięciu procentach składają się z naturalnych składników. Nie zawierają także składników pochodzenia zwierzęcego, czyli wpisują się w wegańskie trendy. Nie są też oczywiście testowane na zwierzętach. A takie rzeczy, że nie zawierają sztucznych barwników, parabenów czy alergenów, to już chyba nawet nie muszę wspominać. Zachęcam więc wszystkie panie lubiące i chcące dbać o dobrą kondycję swojej skóry lub po prostu lubią kosmetyki dla własnej przyjemności, korzystajcie panie ile macie tylko ochoty, bo następna taka okazja cenowa nie wiadomo kiedy. A wybór w Lidlu jest przeogromny. Jak już sobie zrobicie kąpiele, pielęgnacje i inne takie, to możecie spokojnie skupić się na słodyczach. Lidl chwali się, że ma w ofercie sto rodzajów lodów. Obawiam się, że nie dam rady spróbować wszystkich, ale bardzo się będę do tego przykładał, co i wam zalecam. Bo nie może być tak, żeby jakiś smak loda nie został spróbowany. Jak już przebrniecie przez lody, to z ciastem ze śliwkami i wiśniami z piekarni Lidla może już być ciężko, ale warto się postarać. Ale skoro już mowa o piekarni oraz żeby mnie nie osądzać, że promuję niezdrowe odżywianie, to znajdziecie w Lidlu chleb z burakami i marchewką. No i wafle ryżowe Good Food. Nikt nie zaprzeczy, że to zdrowa żywność, a to, że polane czekoladą, to przecież nie od razu trzeba o tym mówić. Zresztą czekolada też jest zdrowa. W okolicznościach zbliżającego się Dnia Kobiet nie wypada mi chyba wspominać, że są w promocji kapsułki do prania Ariel, ale jakby ktoś akurat teraz szukał, to są. Jak będziecie szukali chipsów na koniec dnia do filmu, to też pamiętajcie, że w Lidlu są chipsy o obniżonej zawartości soli i bez oleju palmowego. No tak, chyba udało mi się udowodnić, że świętowanie nie musi być niezdrowe, a nawet jak jest, to i tak nie ma znaczenia, bo nie od tego święta się wymyśla. Tymczasem życzę Wam, aby wiosna się w końcu zdecydowała i weszła do domu na dłużej, a nie tak jak teraz co pięć minut zmienia zdanie. Do zobaczenia w sklepie.